Jezu, jak w tym aucie jest zimno. trzynaście stopni. Dzień dobry. Chyba najwyższa pora się przebranżowić, co? Musimy zabrać tą klimatyzację i jakiś grzejnik tutaj wrzucić. Tak więc zapraszam do wspólnej kawy. Dzisiejsza kawa, dzisiejsza kawa od mojego imiennika. Dzisiaj kawę pije z nami pan Marek Stępniak. Panie Marku, bardzo dziękuję za kawę. Plan jest prosty, musimy tu jakieś ogrzewanie uruchomić. Natomiast moje założenia były takie, że ta piękna klimatyzacja z Lombardu, z Allegro, e, na okres zimowy wylatuje całkowicie z samochodu. Webasto zainstaluję pod autem i będzie dmuchało nam ciepłym powietrzem tutaj do góry, tak? Tą rurą po prostu. Mamy dziurę w podłodze, tą dziurą wraca do nas ciepłe powietrze, ale zrobimy inaczej. Wpadło mi w ręce Webasto. Zrobimy inaczej. Spróbujemy na razie, zamienimy miejscami klimatyzację na Webasto. Niestety ta klima, powiedzmy, ja ją kupiłem na Allegro jakiś czas temu, pokazywałem za tysiąc albo tysiąc dwieście złotych. Ja mam bieda edition, mam biedną wersję bez ogrzewania. Jeżeli kupisz tą samą klimatyzację z ogrzewaniem, to wtedy tutaj masz taki dodatkowy panel, nakładasz go i ten panel się grzeje. Klimatyzacja dmucha i po prostu dmucha ci ciepłym powietrzem, tak? Tak jak zwykły mały grzejnik, farelka. Ale tak jak widzisz, moja wersja to jest no niestety okrojona. Nie mamy tego panelu ogrzewającego. Mamy samą klimatyzację. I wpadło mi w ręce coś takiego. Proszę bardzo. Firma Vevor. Firma Vevor ma w swojej ofercie Webasta. Ja mam jedno Webasto z firmy Vevor. Korzystałem z niego w tamtym roku i mam zamiar w tym roku również je wykorzystać, ale, ale już ci wyciągam to Webasto. Zobacz. Zobacz. Wygląda jak jakaś skrzynka na narzędzia. Taki mamy zestawik. Tutaj mamy zasilacz do uruchomienia. Tutaj, aha, tutaj mamy pilot. Taki sam pilot mam do tamtego Webasta. I tu mamy kontroler, który jest przykręcony, tak? Tak, jest złapany tu na stałe. No dobra, no dobra. To pilocik sobie na razie schowamy. Natomiast Webasto jest w takiej właśnie formie. Jest całe spakowane. Tu jakiś czujnik? Power. Podejrzewam, że jakiś czujnik. Może dymu? Od spodu zabudowana rureczka. Jakieś śmieci wypadają. Coś tam się sypało. Co to jest? Zobacz. Coś podczas transportu dostało strzała. Zabudowane całe Webasto, w skrzynce zamknięte. Tam mamy tą pompeczkę. Ciekawe, z czego ta wtyczka spadła przeźroczysta. Czy ja to muszę wyciągać? Chyba nie, chyba nie. Nie chce mi się szukać tego. Takie Webasto. Zamykane. Tu sobie paliwka dolewamy.
Uruchamiamy urządzonko i śmiga, tak? Teoretycznie bardzo fajne. Zobaczymy, jaka tu jest pompka. Zobaczymy, jaka pompka jest w środku. Czy jest cicha pompka założona, czy jest dalej ta głośna, hmm, która powiedzmy wiele osób ją zmienia. Zamawia sobie cichą pompkę. Aha, wyrzut spalin mamy w bok i to już jest na sztywno, tak? Czyli ja muszę kolejną rureczką przejść, żeby zjechać na dół. Tu mamy jeszcze boks z akcesoriami. Tłumik, nasza rurka, żeby wyjść na dół, powiedzmy pod samochód. Adapter, ok, czyli zamiast zasilacza, jeżeli chcielibyśmy użyć akumulatora dwunastowoltowego, to mamy już gotowy adapter oraz gotowy przewód do wyświetlacza. Możemy wyjąć wyświetlacz stamtąd, już mamy gotowy przewód, żeby go przedłużyć, gdzie indziej go położyć. Powiesić, przykleić, obojętnie, ale możemy go zabrać z tego pudełka oraz oczywiście opaski wszystkie. Tutaj mamy zabezpieczenie termiczne na naszą rurę, na nasz wydech. W porządku, przyda mi się, bo ja muszę teraz coś wykombinować, muszę wyjść taką cienką rurką z samochodu na dół, ale tutaj chyba pięćdziesiątkę na wylocie zrobiłem, tak więc będę musiał dookoła to uszczelnić jakoś. Spróbuję te Webasto, spróbuję, zobaczę, jak będzie tu teraz pracować, czy będzie mi mocno przeszkadzać w samochodzie. Jeżeli będzie przeszkadzać, no to wiadomo, to Webasto pójdzie w odstawkę. Zainstaluję pod autem. Nie chce mi się teraz kłaść pod te auto, tam wiesz, kombinować, kręcić. Łatwiej po prostu przełożyć i tyle. Zabrać klimę, wrzucić Webasto. I taka rurecka jeszcze, tak? Adapterek nasz na wylot powietrza, który powinien być tu, ale nie wiem, jak to nałożyć. Tak więc takie mamy pierdoły w zestawie. Za chwileczkę sobie zatankujemy te Webasto, za chwilę je uruchomimy, przepalimy, co? Zrobimy pierwszy test. Poprzednie Webasto, te pomarańczowe z Vevora, co powiedzmy w tamtym roku używałem, po prostu ustawiłem na nim chyba dwadzieścia stopni i zostawiłem je. Wyłączyłem lektor, ten głos tej kobiety, żeby się już więcej nie odzywała, bo przy każdym uruchomieniu czy wyłączeniu ona się odzywała, denerwowało mnie to. Wyłączyłem ten, ten lektor, ten głos. Ustawiłem, że Webasto samo ma pilnować zadania temperatury i tyle. I taki sam zamiar mam zrobić tutaj, tak? Uruchomimy te Webasto, ja sobie powiedzmy pokorzystam z niego, natomiast ustawię, ma utrzymywać w tym samochodzie siedemnaście stopni cały czas. Zobaczymy, jak się spisze. Jeżeli będzie mi przeszkadzać, to tak jak mówię, zrobimy przerzutkę. Mam jeszcze jedno Webasto, jakiś czas temu z jednym moim widzem się zamieniłem za coś tam. I mam właśnie jedno Webasto, które sobie leży, które miałem założyć pod samochód. Tylko po prostu lenistwo, nie chce mi się.
Takie coś jest łatwiejsze do zainstalowania i dużo szybsze. Ludzie zgłaszali, że w tych Webastach te kolanka właśnie tu na dole się przepalają, wiesz? Ja też sobie kupiłem rezerwowo, jedno u mnie leży cały czas, bo też znajomy mi mówił, kup sobie od razu, bo ci się zaraz przepali. Ale widzę, powiedzmy, w moim tamtym Webaście nic absolutnie się nie działo w tamtym sezonie. Natomiast widzę, że tutaj jak najbardziej to kolanko już jest wymienione, jest takie grube założone. Nie ma opcji, żeby to kolanko się przepaliło, tak? No i mamy właśnie wrzucony rękaw, powiedzmy termicznie zabezpieczone. Ale ja mam teraz dylemat, bo potrzebuję tym wydechem skręcić tu do tyłu. Jeżeli go tu zostawię, to będzie mi te Webasto od ściany odstawać, a ja chciałbym je przy samej ścianie mieć. I teraz jeżeli przekręcę tu do tyłu, to nie wiem, czy tego filtra oddychającego nam nie przytopi. Wolę go zdjąć, żeby go w ogóle nie było. I teraz kolankiem w tą stronę skręcić. Tylko tak, żeby mi się nic tu nie podpaliło. No technicznie nie powinno się nic złego stać. Ten przewodzik z paliwa. Jak ja wykręcę w tą stronę, tu pójdę, to będzie mieć trochę odstępu, nie? O, coś takiego. Coś takiego. Tak mamy skierowane. Zejdziemy sobie w dół. Kurczę, kilka centymetrów do tego jest. Mamy dwa oploty, jeden na drugi nałożyłem. Zobaczymy zaraz, jak odpalimy sobie, jak się to będzie grzało. Tu sobie wciąga powietrze do spalania, powiedzmy. Mam nadzieję, że się tu nic złego nie stanie. Wydaje mi się, że to moje drugie Webasto też tak miałem właśnie blisko koło siebie i nic się nie działo. No nic. No risk, no fun. No i nie powiesz mi, że nie jest to profesjonalne. Uszczelniliśmy przy pomocy jakiejś taśmy. Tutaj mamy separację od tych pięknych plastikowych paneli, na wszelki wypadek. No nie wiem, no nie wiem. Uruchommy tylko te Webasto, uruchomimy je, na razie chcę zobaczyć, jak sobie poradzi. Niech mi tu trochę nagrzeje, póki jestem. Natomiast no nie, no nie, w takim stanie rzeczy no niestety nie możemy zostawić tego sprzętu. Nie wiem, czy są pianki budowlane takie do kominka, żaroodporne, bo najchętniej to bym właśnie pianką psiknął budowlaną, taką odporną na temperaturę. Po prostu wyciął pianeczkę i zostawił, nie? A na lato cyk, pianeczkę wyrwać i tyle, i z powrotem wkładamy klimę. Ale nie wiem, nie wiem. Póki co to chcę tylko uruchomić po prostu te Webasto, zobaczyć jak działa. A właśnie, ten plastikowy kawałek tutaj, stąd tulejka, tu jest tulejka przeźroczysta i podczas transportu musiał ktoś tu uderzyć i połamał nam tą tulejkę. Tak więc nie jest żadnego bezpiecznika ani nic, tylko po prostu tutaj uchwyt na przewody. No i teraz potrzebujemy diesla, potrzebujemy diesla. Pozdrawiam kierowców ciężarówek. Panie inżynierze, musimy Kujawskiego dolać. Nie mogę ani kropelki rozlać, absolutnie.
To by był pierwszy minus tego Webasta, jeżeli tu zostanie w aucie, że będę musiał przychodzić do, co jakiś czas dolewać. Bo te Webasto pod autem, co chciałem zrobić, to miałem wężyk pociągnąć prosto do baku i z baku miał sobie ciągnąć paliwo. Włączyłem nagrywanie, a mikrofon na stole leżał. Uruchomiliśmy Webasto. Samo zaczyna się odpowietrzać, powiedzmy, nie robiłem tej procedury odpowietrzania, tylko od razu power i startuje. Musimy poczekać, aż ruszy. Ale jesteśmy na minimalnym biegu, czemu tak zasuwa? W międzyczasie pobrałem aplikację, zainstalujemy ją. Dobra, złapał i teraz zwolni, ok. Zgadzam się. Czy to jest nasze urządzenie? Od razu tutaj? Chyba nie. Dodaj urządzenie, Bluetooth. Zatwierdź podczas używania. Nazwa urządzenia. Dobra, niech jest takie A pięćdziesiąt pięć, może być. Powiąż. Sukces. No i dobra, jesteśmy z naszym Webastem połączeni. Teraz ja bym chciał zmienić stopnie na Celsjusza. Więcej. Parametry. Jednostka Celsjusza dokładnie. Zapisz. Eee, angielski zamknij w ogóle, żeby się ta kobieta nie odzywała do nas. Pojemność zbiornika pięć litrów. Tak, pięć litrów sto procent, ok. Typ pompy paliwowej, ustawienia hasła. Kompensacja temperatury. No dobra, załóżmy, że temperaturę dobrze pokazywał. szesnaście stopni. Może być, może być, no jak najbardziej. Informacje, nazwa urządzenia, nic więcej tu nie mamy, dobra. Czekaj, sobie to przesunę tylko. Termostatycznie, temperatura ciała dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. Jesteśmy na pierwszym biegu, tak? Napięcie dwanaście osiem. Dajmy sobie trzeci bieg. Jest, powiem Ci, tak samo głośno jak te moje Webasto, te drugie pomarańczowe. Przez tą pompkę.
Miałem nadzieję, że tutaj, jak już jest nowsza wersja, jak już jest tak zabudowana, że wrzucili tą cichą pompkę, no ale niestety nie, niestety nie. Ale aplikacja bardziej mi się podoba niż tamta. Tą starą też mam zainstalowaną na telefonie, natomiast ta mi się bardziej podoba. Tu możemy sobie tak zrobić. Termostatycznie ustaw temperaturkę. dwadzieścia stopni. Mamy szesnaście do dwudziestu ma dążyć. Automatyczne uruchamianie, wyłączenie. Tak, to później włączymy. No teraz, no niestety te Webasto nie nadaje się do, powiedzmy, pozostawienia go <laughs> w ciągłej pracy, bez kontroli. Ale, ale... Kurczę. Widzisz, taka mała skrzynka wcale by mi tu nie przeszkadzała. Tu mamy wejście do samochodu. Tu ta skrzynka może sobie stać. Przyzwyczaiłem się, że tu coś stoi, no bo ta klimatyzacja moja tu stała. Niech troszkę pochodzi. Ustawiliśmy dwadzieścia stopni, tak? Tak. No to niech pochodzi, niech nam tu pogrzeje. A ja sobie tu jeszcze tą instrukcję oglądam, bo tu mamy tą aplikację. Jak się połączyć przez Bluetooth. Mamy pilot radiowy, także bardzo fajnie, bo tak samo ustawię sobie w Home Assistancie, żeby sterować zdalnie z komputera tym Webastem w razie czego. Mam tą bramkę. Tylko wiesz co? Tu mamy ten nasz ten. Start detection, press on off button to start detection, stop. Red detection when the gas concentration, bla bla bla. Ale powinien nam pracować, powinien nam chodzić, a tu się nic nie świeci na nim. U, jak przyjemnie. Trzymam power i nic się nie zaświeca na tym. Tu się powinno zaświecić, a nie działa. O, dobra, jest. Po prostu mam kliknąć. Kurde. A ja trzymałem wciśnięty guzik, dlatego nie reagował. Jak po prostu klikłem, to nagle zaczął działać. Dobra, czujnik mamy uruchomiony. Nasz, nasze bezpieczeństwo dodatkowe. Instrukcja obsługi. No szkoda, że nie jest po polsku, nie? Szkoda, że nie jest po polsku. Tu masz cały zestaw. osiem kilowatowe Webasto, dwanaście dwadzieścia cztery wolty, czterdzieści watów. Instrukcja w razie czego, jak to naprawić, rozebrać. Fajnie, że takie spakowane w taką skrzyneczkę warsztatową, ale myślałem, że powiedzmy przez to właśnie, że tak je spakowali, to myślałem, że będzie cichsze, wiesz, że cichą pompkę da jakieś wygłuszenie w środku dodatkowe. No niestety nie, niestety nie. Po prostu zamiast metalowa skrzynka, tak jak te moje pomarańczowe, wsadzili do plastikowej takiej skrzynki warsztatowej i tyle. Ta sama pompka, ten sam zestaw cały.
O, i tutaj jak nie wolno tłumika podłączyć, a ja dokładnie tak schodzę. Wychodzę z Webasta, złamany w dół i potem znowu złamane tam powiedzmy za koło. Czyli tak jak nie wolno montować, tak mam zamontowane. Okej, okej. Okay. Muszę do syna zadzwonić, żeby mi przyniósł kamerę termowizyjną. Zapomniałem kamery zabrać. Zaraz sobie sprawdzimy termowizję, co się dzieje, bo ten wężyk z paliwem. Nagrywanie termowizji mamy, mamy. Jak to tutaj wygląda? sto stopni. No, to ci powiem, że ten mój wężyk tam na dole nie jest wcale bezpieczny. sto pięćdziesiąt stopni, nie, nie, nie. Na dwie minuty odpalić, ok, ale trzeba coś pokombinować w takim razie. Nie może tak być. Muszę to kolanko jakoś przekręcić. Kurczę, no nie pasuje mi te Webasto w takim bądź razie. Nie pasuje mi. Nie w tej pozycji. Bo tak jak jest, to jest po prostu niebezpiecznie w tym momencie. Teraz jeżeli kolanko z powrotem tam obrócę, gdzie jest bezpiecznie właśnie o przewód paliwowy, nic się tam nie będzie grzało, to muszę te Webasto wysunąć do mnie. Kolejne dziesięć piętnaście centymetrów i dopiero wtedy może ta rurka z wydechu iść na dół. No tak mi nie pasuje na pewno. Tak jak jest teraz przy ścianie, jest spoko. Tak kilka centymetrów szpary mogę mieć, żeby mógł powiedzmy otworzyć tak. No niestety, do dzisiejszej zabawy jasne. Uruchomiliśmy je, już zaczynam powoli się pocić, to jest tak gorąco. Natomiast no nie, z tego co widzę, to nie może tak zostać. Czyli muszę wrócić do pierwotnego planu. Webasto pod samochodem, po prostu tą rurą. O, dokładnie tą, szerszą, same ciepłe powietrze wraca do nas do góry. A samo urządzenie pod samochodem musimy się gdzieś tam wkręcić. Nie chce mi się tego montować, nie chce mi się tego montować. Trzeba się kłaść pod te auto, leżeć, kręcić, wiercić, szukać, wężykami jeździć. No ale trzeba będzie, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ale ten model jako ten model fajny, fajny, spoko. Tylko myślałem, że wiesz co, że bardziej wygłuszą to właśnie. I myślałem, że zmienią pompkę. Zmienili kolanko na dole, w porządku, przepalało się, dużo ludzi miało z tym problemy, ok. Zmienili to kolanko na dole, natomiast tutaj nic się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o poziom hałasu, o pracę tej pompki, nic totalnie się nie zmieniło. Dalej jest głośno. W tamtym roku sprzedawali te Webasto w metalowej obudowie, a w tym roku sprzedają w plastikowej obudowie. Sterownik wymieniony, jakiś fajniejszy powiedzmy. Mamy Bluetooth, mamy radio, jak najbardziej. Tutaj też dosyć fajnie się prezentuje, nie wiem czy ja go z bliska pokazywałem. Można go wyjąć. O, właśnie tak. I tak wygląda. Przedłużamy sobie ten kabelek, wrzucamy ten sterownik na ścianę i spoko jest.
Ważne, że ma Bluetooth, nie? Że możesz sobie telefon czy tablet zabrać. Ja akurat do bramki, do Home Assistanta go dopnę, żeby sterować z Home Assistanta tym Webastem w aucie tak samo. Fajnie, że dorzucony zasilacz, powiedzmy mamy to zamknięte, ale myślałem, że będzie to zrobione z myślą właśnie o ludziach, właśnie w kamperach, gdzie chcą mieć to w środku, gdzieś na wierzchu, tak jak ja tutaj. Nie zabudowane, tylko na wierzchu, czyli będzie ciche. Sama ta pompka, jeżeli byłaby wymieniona, dodatkowo jakby było obłożone jakimś wygłuszeniem w środku, myślę, że byłoby niebo a ziemia, niebo a ziemia. A tutaj no nie ma zbyt wielkiej różnicy. Tak naprawdę nie ma zbyt wielkiej różnicy. Dorzucony czujnik tutaj, grube kolanko i tyle, i nic więcej. Sterownik, nowszy model. Tak czy siak polecam same Webasto, no bo prymitywne urządzenie, bardzo proste, a bardzo fajne. Bardzo szybko jesteś w stanie nagrzać pomieszczenie. osiem kilowatowe to jest dużo, to jest bardzo dużo. Jeżeli wrzucisz na ostatni bieg, na dziesiąty, robisz z niego małą rakietę, bo jest wtedy głośny, natomiast no takie auto <laughs> Ducato moje, to byśmy nagrzali w minutę. Dlatego na jedyneczce, na minimalnym biegu jak najbardziej, jak najbardziej utrzyma tu temperaturę. Nie będzie musiał też ciągiem pracować, tylko cyklicznie co jakiś czas się będzie uruchamiał, ale no niestety w moim przypadku nie zostawimy go w środku. Muszę się położyć pod samochodem i muszę zainstalować Webasto pod samochodem. Po prostu no tu mam zbyt dużo kombinowania, żeby bezpiecznie z tego korzystać, tak? Żeby tu się czasem nic nie podpaliło. To tyle. Kawę wypiłem, pobawiłem się. Posprzątam, poczekam aż ostygnie i idę stąd. Dzięki wielkie, no i co? Miłego dnia.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle. Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz. Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. B M S, LiFePO, P V i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret test. Z Markiem zawsze wiesz, co jest. Bo to Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret.